Jarosław Żukowski, pierwszego lutego. Dzień dobry. Co istotnego wydarzyło się w prawie podatkowym między dwudziestym czwartym a dwudziestym ósmym stycznia? Zanim zaproszę Państwa na wiadomości, jeszcze jedna prośba o subskrypcję naszego kanału YouTube. Dzięki temu najnowsze wiadomości dotrą do Państwa najszybciej, jak to jest możliwe. A teraz zapraszam już na wiadomości podatkowe.
Kary regulaminowe z V A T. System SENT będzie monitorował rozpuszczalniki. Ulga na zabytki? Pałacyk Plus?
Rozpoczynamy od dwóch projektów ustaw związanych z Polskim Ładem. Okazuje się, że nowe regulacje pozbawiły osoby samotnie wychowujące dzieci możliwości opodatkowania wspólnego z potomstwem. Ewenement ten postrzegany jest jako potknięcie legislacyjne. Dlatego posłowie pięciu klubów parlamentarnych złożyli projekt nowelizacji ustawy przywracający możliwość wspólnego rozliczenia rodziców i dzieci lub odliczenia od podatku kwoty w wysokości tysiąca pięciuset złotych miesięcznie. W wiadomościach wracamy do rozporządzenia z siódmego stycznia. Co prawda Ministerstwo Finansów podkreślało jego zgodność z prawem, ale pojawił się właśnie w R C L-u projekt ustawy, który powtarza z rozporządzenia mechanizm pobierania zaliczek na podatek. W uzasadnieniu do projektu czytamy, że dopisany do ustawy artykuł pięćdziesiąt trzy a nie wpływa na mechanizm zastosowany lub wdrażany przez płatnika na podstawie rozporządzenia. Czy ustawa to jest właśnie to, o co chodziło księgowym? Na łączach internetowych za chwilę będziemy mieli, o już mamy, witam serdecznie panią Magdalenę Michałowską ze Stowarzyszenia Współpracujących Biur Rachunkowych. Witam pani Magdaleno.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pani Magdo, czy właśnie o to chodziło, czyli o ten zapis ustawowy?
No generalnie tak, właśnie o to chodziło, żeby było to zapisane w ustawie, żebyśmy mieli pewność, że to, co robimy, jest zgodne z przepisami i że nikt nam kiedyś nie zarzuci, że robimy coś na szkodę pracowników czy pracodawców. Cieszymy się bardzo, że weszło to do ustawy w takiej formie, aczkolwiek nadal mamy wątpliwości co do pewnych zapisów, kwestii, bo ustawa, o ile wprowadziła fajne jakby zamknęła nam buzię, że jesteśmy, jest to niezgodne z rozporządzeniem, o tyle nadal zawiera zapisy, które nie do końca są dla nas jawne, jasne, chociażby pod względem kwestii tego, w którym momencie faktycznie mamy pobrać te niepobrane wcześniej zaliczki. I tutaj nadal mamy wątpliwości. Liczymy na to, że się pojawią jakieś wyjaśnienia, które będą obszarniejsze i będą bardziej wymowne.
Dziękuję serdecznie za ten komentarz. A więc kwestie nowych aktów prawnych mamy już za sobą. A teraz czas, aby porozmawiać o tym i o przepisach, które właśnie wchodzą w życie. pierwszego lutego, czyli dzisiaj, weszła w życie tarcza antyinflacyjna. dwudziestego szóstego stycznia Sejm odrzucił poprawki zaproponowane przez Senat i jeszcze tego samego dnia prezydent podpisał ustawę. Przypomnijmy, że na jej podstawie do trzydziestego pierwszego lipca do zera obniżono V A T na artykuły spożywcze, nawozy i gaz ziemny, do pięciu procent na energię elektryczną i cieplną, a do ośmiu procent na paliwa. Od piętnastego lutego w Bydgoszczy powstanie nowy oddział celny. Będzie obsługiwał port lotniczy Bydgoszcz-Szwedrowo. Projekt rozporządzenia w tej sprawie ukazał się w Rządowym Centrum Legislacji. W uzasadnieniu czytamy, że od stycznia do sierpnia ubiegłego roku zanotowano czterdziestoprocentowy wzrost zgłoszeń celnych. To efekt wyjścia Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej. A to z kolei spowodowało konieczność powołania nowego oddziału celnego. Od dwudziestego drugiego lutego wejdzie w życie zmiana rozporządzenia S E N T, monitorującego drogowy przewóz towarów. Rozporządzenie rozszerza obowiązek monitorowania o rozpuszczalniki i rozcieńczalniki o symbolu C N trzydzieści osiem czternaście. Okazuje się, że substancje te mogą być wykorzystywane jako źródło nielegalnych paliw. Projektodawcy podejrzewają też, że mogłoby w związku z tym dochodzić do nadużyć. A bohaterem kolejnej informacji będzie słynny już Pałacyk Plus. Ministerstwo Finansów przypomina, że Polski Ład wprowadził ulgę na zabytki dla członków wspólnot i spółdzielni mieszkaniowych, którzy są właścicielami zabytków, ale również dla indywidualnych właścicieli takich nieruchomości. Od podstawy opodatkowania można odliczyć pięćdziesiąt procent wydatków na fundusz remontowy, a także na prace konserwatorskie, restauratorskie i roboty budowlane. I co najważniejsze w uldze, od podstawy opodatkowania można odliczyć koszty zakupu zabytków w kwocie pięćset złotych za każdy metr kwadratowy, ale nie więcej niż pięćset tysięcy złotych. Komentarze na temat ulgi są bezlitosne. Doradcy podatkowi nazywają ją Pałacyk Plus. Autorką tego określenia jest pani Jowita Pustuł z kancelarii Pustuł i Współpracownicy. E, Witam panią mecenas na łączach internetowych. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pogoda w Krakowie? Dobra.
Nie, słabo dzisiaj, śnieg pada, brzydko.
Więc pani mecenas, dlaczego Pałacyk Plus?
Pałacyk Plus nawiązuje do różnych programów Plus, które pojawiają się w przestrzeni publicznej, może tak powiem. Został nazwana przeze mnie ulgą Pałacyk Plus, dlatego że jest też wyjątkową ulgą, znacznie szerszą, jeśli chodzi o pozostałe ulgi, które zostały wprowadzane, wprowadzone przez Polski Ład. Adresowana jest do najszerszej grupy podatników i też wysokość odliczenia jest największa w ramach tej ulgi.
Ale z określenia Pałacyk Plus rozumiem, że to jest określenie negatywne. Ja bym chciał powiedzieć i zapytać panią mecenas, czy może czas jest, żeby państwo stało się prawdziwym mecenasem, który będzie ratował i chronił zabytki. Może po to jest ta ulga?
Zdecydowanie tak, jestem za tym, żebyśmy chronili nasze zabytki, ale problem polega na tym według mnie, że ulga jest przygotowana w sposób nie do końca przemyślany, dlatego że można z niej skorzystać w sytuacji zakupu zabytku za kwotę wyższą niż pięćset tysięcy złotych, natomiast wartość przekazana na już samą renowację czy konserwację może być minimalna, to może być nawet złotówka. Więc jeżeli chodziło autorom ulgi o to, żebyśmy przede wszystkim zajmowali się renowacją i konserwacją zabytków, to powinniśmy położyć nacisk na wydatki ponoszone właśnie na renowację i na konserwację. Nie do końca rozumiem tak wysokiego odpisu za sam zakup zabytku.
Dziękuję serdecznie pani mecenas za ten komentarz, a my po kolejne informacje sięgamy do Ministerstwa Finansów. Ministerstwo Finansów opublikowało bardzo interesujące zestawienie, z którego wynika, że Sejm, konstruując Polski Ład, słusznie założył, że opodatkowanie ryczałtem ewidencjonowanym powinno być dominującą formą podatkową. Z przedstawionych danych wynika, że od dziesięciu lat zainteresowanie tą metodą uproszczonego rozliczania się z fiskusem przybywało. W minionym roku było ich prawie milion czterysta tysięcy. Najwięcej podatników płaciło ryczałt według stawki osiem i pół procent. To prawie milion osób. Zaledwie dwieście według stawki najniższej, dwuprocentowej. Z ostrożności wspominamy, że oprócz niewątpliwych zalet metoda ryczałtowa ma również wady. Nawet gdy są straty operacyjne, to podatek nadal trzeba płacić. O korzyściach sprowadzenia tej formy opodatkowania w naszym materiale redakcyjnym.
Polski Ład to podatkowa rewolucja, także w stawkach podatku w formie ryczałtu. Informatycy, programiści oraz świadczący usługi I T zapłacą ryczałtową stawkę w wysokości dwunastu procent zamiast piętnastu procent. Mniejszy podatek będzie dotyczyć również architektów, inżynierów budownictwa i rzeczoznawców. Dla nich zaplanowano obniżenie stawki z siedemnastu na czternaście procent. Podobna obniżka jest dla zawodów medycznych. Zyskają więc lekarze, stomatolodzy czy pielęgniarki. Okazuje się jednak, że jeszcze niższą stawkę mogą płacić weterynarze. Radosław Żuk z kancelarii Żuk Pośpiech uważa, że przez pośpiech przy konstruowaniu przepisów zapomniano o istotnym szczególe.
Wszystkiemu winien jest pośpiech, oczywiście legislacyjny. Ustawodawca, uchwalając przepisy, zapomniał w katalogu usług medycznych wymienić usługi weterynaryjne. Tym samym nie stosujemy w stosunku do nich stawki czternaście procent, tak jak dla innych zawodów medycznych, ale stawka osiem i pół właściwą dla pozostałych usług. Także dzięki tej sytuacji weterynarze zapłacą mniej.
A jeszcze w grudniu weterynarze protestowali przeciwko wykreśleniu ich profesji z listy wolnych zawodów. Może się więc okazać, że niższa stawka ryczałtowa wynagrodzi weterynarzom ten policzek, który wtedy otrzymali od pomysłodawców przepisów Polskiego Ładu.
Naczelny Sąd Administracyjny orzekł, że rejestrowy członek zarządu spółki nie może się uwolnić od osobistej odpowiedzialności za długi podatkowe spółki. Nie tłumaczy go bierność w zakresie zarządzania lub niewiedza co do kondycji finansowej przedsiębiorstwa. Nie można zasłaniać się świadomym lub nieumyślnym niedbalstwem. Mówiąc po prostu, jeśli jesteś w kwitach zapisany jako wiceprezes, odpowiadasz całym majątkiem, choćbyś nigdy nie był w biurze zarządu. Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej orzekł, że kary nakładane na prywatne podmioty swoim klientom, jeżeli nie mają charakteru odszkodowawczego, objęte są podatkiem V A T. W procedowanej sprawie chodziło o spółkę prowadzącą parkingi, nakładającą na kierowców dodatkowe opłaty z tytułu nieprzestrzegania regulaminu użytkowania placu postojowego. Kary takie uznać trzeba za dodatkowe wynagrodzenie, stwierdza unijny wyrok. Poseł Marcin Duszek zwrócił się do ministra finansów z interpelacją, na którą otrzymał odpowiedź następującą. Członkowie rolniczych spółdzielni produkcyjnych i kółek rolniczych w nowych warunkach nie są zwolnieni ze składki zdrowotnej płaconej zusowi. Należy ją kalkulować na zasadach ogólnych, czyli od osiąganego przychodu. Z kolei przychody z działalności rolniczej nie podlegają opodatkowaniu, czyli tu jest bez zmian.
Od stycznia funkcjonuje krajowy system e-faktur. O niuansach e-fakturowania i raportowania organom skarbowym w najnowszym numerze Kazusu Podatkowego pisze Sandra Przybylska-Pałka. Polecam ten tekst wszystkim, a zwłaszcza tym, którzy do systemu jeszcze nie dołączyli. Na łączach internetowych witam, witam pana Arkadiusza Dudę, redaktora naczelnego Kazusu Podatkowego. Witam, panie mecenasie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę powiedzieć, dlaczego warto przeczytać ten tekst i pozostałe artykuły w najnowszym Kazusie Podatkowym.
Krajowy System e-faktur obowiązuje od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, ale na razie jest on fakultatywny, czyli nie mamy obowiązku stosowania go. Natomiast od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku najprawdopodobniej wszyscy będziemy musieli już się zastosować do tych przepisów i dlatego już teraz warto o tym pomyśleć. Artykuł przybliża tę instytucję, wskazuje kwestie zarówno techniczne, jak i kwestię pewnych zachęt, które przewidział ustawodawca, jak na przykład brak obowiązku stosowania dokumentacji w przypadku faktur in minus. Choćby z tego powodu warto zapoznać się z tym artykułem. Chciałbym również powiedzieć, że praktycznie cały kazus podatkowy jest poświęcony najnowszym zmianom wprowadzonym pakietem Polski Ład i dlatego zachęcam do jego lektury.
Dziękuję serdecznie za tą wypowiedź. Naszym gościem był pan Arkadiusz Duda, redaktor naczelny Kazusu Podatkowego. I to już wszystkie informacje, które przygotowaliśmy w tym wydaniu wiadomości. Dziękuję za uwagę i zapraszam na nasz kolejny program już za tydzień. I jeszcze przypomnienie, wszystkie informacje podatkowe z poprzedniego tygodnia otrzymają Państwo w linku na swoje skrzynki mailowe. Przypominam także naszą prośbę o subskrybowanie kanału YouTube. Do zobaczenia.